Cześć, z tej strony Kurczak 1337. Dziś omówimy temat trochę retro, trochę nie, czyli czy opłaca się kupować Xbox 360 w 2022 roku. Więc tak, jak ktoś ma swojego Xboxa 360, to nie chodzi mi o to, czy go się opłaca mieć i używać. Chodzi mi o to, czy go kupić nowego. Więc zaczynamy. Ja posiadam Xbox 360e. Nie wiem, kto tak nazywał to, ale okej. Ale to prawie niczym się nie różni, więc no. Xbox 360 ma AC Power, czyli zasilanie, HDMI, 3.5 mm output jack, Kinect Sensor Port i dwa USB. Z przodu są dwa kolejne USB. Ej, słyszycie to? To jest czytnik DVD w konsoli, tak po dłuższym czasie użytkowania tak brzmi. I ogółem konsolę Xbox 360, tą wersję podstawową słyszałem, że szybko się psują i dają Red Ringa. Ale mi jeszcze nie wywaliła Red Ringa. Miałem kiedyś Xboxa 360 w normalnej wersji. Jeszcze działa. Ale nie chcę peszyć. A i właśnie, nie mam w planach nagrać coś o PlayStation. Możliwe, że mój znajomy będzie nagrywał coś o PlayStation. Link dam, jak znajomy będzie chcieć coś nagrać o PlayStation. Ale wracając, konsola jest głośna, kiedy naje się kurzu i przegrzeje. Ona się przegrzewa trochę, więc no, kiedy się naże dużo kurzu na serio. I może się zawiesić. I ogółem grałem w dużo, no aktualnie to, co wam pokazuję, to nagrałem w Star Warsy. To są Star Warsy, Star Wars 3 na Xboxa. Chyba Clone War, bo nie pamiętam już, na serio, trochę dawno to nagrałem. Clone War'a. I ogółem konsola głośno trochę chodzi. Najgłośniejszy jest czytnik. I tak. No. Ta konsola trochę ma hałasu. Ale ogólnie jest przyjemna, fajnie się na niej gra. Kontrolery. Właśnie, do kontrolerów przejdźmy. Kontroler ma tak. Gałkę działającą dobrze, więc nie mam co się doczepić do gałek. Gałka na samej górze, po lewej stronie, do chodzenia najczęściej. Potem jest krzyżak, który jest najbardziej chyba gównianą rzeczą, która w tej padzie. Jest tak rozklekotany, że No po prostu to jest słabe zrobione. Potem jest druga gałka. Więc jest krzyżak, potem jest back, czyli przycisk też na padzie. Potem jest znaczek Xbox włączający konsolę i pada. Przycisk Start, który też włącza konsolę i pada. Gałka tam na dole do obracania tym kamerą. Wejście na baterię, znaczy no baterie są na dole. Tak. Dwa triggery i dwa bumpery. Bumpery nie mam nic zastrzeżeń i do triggerów też nie mam. Do spustów, więc pady są fajnie zrobione, oprócz tego krzyżaka. No i co? No, trochę szybki ten odcinek będzie, ale no właśnie, jeszcze wam wytłumaczę, dlaczego mnie tak trochę długo nie było. Ostatnio mam trochę problemy, takie trochę prywatne, trochę musiałem sobie przerwę zrobić. Jeżeli pamiętacie, co w ostatnim Kerbalu się stało, lot na Księżyc, który będę powtarzał, ale to chyba już na takim bardzo szybkim odcinku, jakimś takim 10, 20, no może no nie 10-sekundowym, na jakimś minutowym, takim osobnym, to powtórzę. I postaram się już wylądować i wystartować, albo tylko samą orbitę zrobię, bo lądowanie już tam zrobiłem. Więc no. O, i co ogółem? No konsola jest git, fajna, fajnie się na niej gra. Tylko głośna, ale to kiedy nie wymienicie jej pasty i najadła się kurzu. No to to jest najgorsze, jeżeli... I ogółem, jeszcze jest Kinect do niego. Kinect. Kinecta ja mam też, który no fajnie działa, tylko że ma jeden problem. Jeżeli macie mało miejsca w pokoju, tak jak ja, to ona trochę szwankuje, więc no, to jest jedyny minus tylko, że on tam trochę szwankuje sobie. Ale ogółem działa. No, też mam trochę wysłużonego już tego Kinecta. No, też trochę już ma lat za sobą. Ale ogółem jest fajną, to jest fajna konsola, fajny Kinect działa. No i co? To na dzisiaj chyba tyle, więc... No ale tak. Okej, wszystko już zmontowane, więc na dzisiaj koniec.
A może jeszcze coś o mnie omówisz?
Ale czeka mnie jeszcze coś do omówienia.